Cześć! Witamy Was po długiej przerwie, która była spowodowana tym, że prawie się odmeldowałem, a też Damian nie miał czasu na przykład pojechać z nami do Bułgarii. Dawno, dawno nie było żadnego filmu. Dzisiaj będzie. I dzisiaj mamy gości. Przyjechał mój, nazwijmy to, kolega z Krakowa swoim Jimnym i Bartek, który produkuje różne fajne rzeczy, które zobaczycie przy okazji montażu właśnie w Jimnym i zobaczycie, jak to powstaje w ogóle. Przedstawiam Wam Bartka z firmy BS Customs, który robi takie ładne rzeczy. To jest akurat do motocykla Yamaha.
Yamaha Tenere 700 pod sakwy boczne i pod bagaż miękki.
O.
No, oprócz tego panele boczne do samochodów, to jest akurat nie do Pathfindera R51, pod wersję z klimatyzacją trzeciego rzędu, półki bagażowe, bagażniki.
Dzisiaj taką półkę będziemy zakładać do Jimny'ego.
Tak, dokładnie. Założymy taką półkę, przygotujemy, pokażemy mniej więcej proces skanowania pod panele boczne, pod półkę środkową do Jimniaka.
Jak ktoś miał wyobrażenie, że takie rzeczy to się robi młotkiem na kowadle i pilnikiem, no to nie, to nie.
Pokażemy. Nie, to jest w pełni zautomatyzowany proces. Jest to wszystko przygotowany model cyfrowy, później jest obróbka wycinana na laserach CNC, gięte na prasach krawędziowych, malowane proszkowo.
Więc możecie u Bartka takie rzeczy znaleźć, zamówić, podstawić auto, jak jest nietypowe, to
Tak, jeśli czegoś nie mam w ofercie, chętnie poszerzę swoją ofertę, przygotuję dla Was indywidualne projekty, także zapraszam do kontaktu.
Bartek się w ogóle wziął stąd, że powiedzieliśmy o akcji, że będziemy promować jakieś nowe firmy, tak?
Tak, dokładnie.
I Bartek się zgłosił i stąd jego obecność. I teraz Bartek pokaże, jak skanuje wnętrze auta pod panele boczne do tego Jimny'ego, a potem założy półkę.
Tak jest. Skanowanie rozpoczynamy od naklejania takich markerów. Są to markery, które pozwalają spozycjonować się Skanerowi. Odbijają one wiązkę światła. Akurat nie nasz las, posiadam skaner hybrydowy. Jest to skaner, który skanuje wiązką światła niebieskiego oraz wiązką lasera niebieskiego. Pozwala to uzyskać dużo dokładniejsze skany niż zwykłe skanery, które skanują tylko światłem. Na laserze mamy dokładność 300, na świetle mamy około 1/10. Dzięki temu mamy możliwość uzyskania po prostu precyzyjniejszego skanu, później dopasowanie elementów jest dużo precyzyjniejsze, łatwiejsze. Takie markery rozklejamy, rozmieszczamy mniej więcej około 3-4 na powierzchni 10-15 cm kwadratowych. Dzięki temu nasz skaner może się odnaleźć w przestrzeni. Za chwilkę zobaczycie, jak to wygląda. Więc tak, do montażu półki wykorzystujemy dedykowane uchwyty, które są w zestawie razem z kompletem śrub. Żeby zamontować półkę, trzeba zdemontować tylne uchwyty pasażera.
Bartek skończył swoją robotę. Półka jest piękna, jak widzieliście. Gdybyście potrzebowali takich rzeczy jak półki, stoliki rozkładane na drzwi i te, to do Bartka.
Tak, stoliki, panele boczne, wewnętrzne, zewnętrzne.
Wszystkie namiary będziecie mieli na końcu filmu. I polecamy bardzo, bo to jest super dokładnie wykonane przy użyciu najnowszych, jak widzieliście, technologii.
Także.